Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagram sobie w tryb Mistrz Draftów. W tym trybie chodzi o to, żeby zbudować jak najlepszy draft i pokonać w tym przeciwnika. A poczekajmy teraz na przeciwnika. <clears throat> Dobrze, mamy już przeciwnika. Zaczynamy budowanie <clears throat> draftu. Tutaj musimy bardzo szybko podejmować decyzję. Tutaj wezmę Alissona. Zobaczmy, kto będzie tutaj. Jest Maldini, bardzo ładnie, mamy zgranie. <clears throat> Teraz myślę Gomez. Tutaj Sokratis. Tutaj wezmę Rijkaarda. Na prawą obronę zobaczmy, kto będzie. Jest Azpilicueta, dobrze. Tutaj chyba wezmę Fabinho. Tutaj myślę, że Jorginho będzie. Zobaczmy, kto będzie na lewym skrzydle. Chyba wezmę Guedesa. Tutaj wezmę chyba Kane'a. Tutaj pójdzie Salah i wybierzmy teraz ławkę rezerwowych. Tu chyba De Gea. No mamy Alissona, więc Alisson jest akurat lepszy tutaj, bo ma wyższy overall. Tutaj chyba wezmę Dinię. Tu wezmę Van Dijk'a. Ale zobaczmy, co będzie dalej. Tutaj Kante. Zobaczmy, co będzie tutaj dalej. Mamy... No tutaj mamy trochę słabszy zawodników, ale weźmy po prostu byle jakiego. Przydałby nam się jakiś lewy skrzydłowy. Jest. Chciałem lewego skrzydłowego i mam Ronaldinho. Jeszcze mamy Alberto na prawą obronę. Wybierzmy sobie szybko menadżera jeszcze. I jak widać, przeciwnik jeszcze nie ukończył draftu, więc mamy duże szanse na wygraną. Zobaczmy, obydwoje mamy 100 zgrania. Zobaczmy teraz na cenę składu. Mamy taką samą, tylko ja mam lepszy czas, więc myślę, że wygrałem ten draft. Tak jest, udało się wygrać. Zagrajmy sobie jeszcze jeden mecz. Dobrze, mamy już przeciwnika. Więc zaczynamy robienie drafta. Na razie trochę mało zgrania jest, ale myślę, że uda się to później popracować nad tym. Zobaczymy, kto będzie na ataku. <clears throat> No na razie, jeśli chodzi o zgranie, to jest bardzo słabo. Ale wybierzmy teraz ławkę <clears throat> rezerwowych oraz zawodników, którymi będziemy mogli uzupełnić nasz pierwszy skład.
O, mamy Kakę, więc <clears throat> fajnie, bo nam da trochę zgrania. Już niewiele brakuje do 100 zgrania. Jest, mamy Dalglisha. A tu wezmę Sancheza, on da nam zgranie w obronie. Tutaj chyba wezmę Boatenga. I jeszcze ostatni zawodnik. Jeszcze szybko wymienię zawodników na ławce i wybieram menadżera. Jak widzimy, przeciwnik już ukończył draft, więc zapewne on wygra ten pojedynek. I tak jest, przeciwnik wygrywa, bo ten draft mamy lepszy czas. No niestety nie udało się wygrać. Zobaczmy, jaki miał skład przeciwnik. Ale myślę, że i tak udało się nam awansować dalej i odbierzmy sobie jeszcze nagrody. Ukończyliśmy 10. dywizję. Mamy tutaj takie oto nagrody. Mamy player picka oraz paczkę. Tutaj chyba wezmę sobie Bale'a. Ponieważ jest to najwyższa overall i go nie posiadam. Teraz zobaczmy, co będzie w paczce. Mamy Francję, LS i kto to będzie? Martial. I to jeszcze w wersji za Ligę Europy, więc całkiem niezły traf. No dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie. Cześć.